Już po raz piąty odbył się Tatrzański Bieg pod Górę, w którym wystartowało trzystu osiemdziesięciu zawodników. Zawodnicy mieli do pokonania trasę liczącą osiem kilometrów, siedemset metrów i przewyższenie tysiąca pięćdziesięciu metrów. W poprzednich edycjach biegu zawodnicy zmagać się musieli nie tylko z trasą i zmęczeniem, ale także z trudnymi warunkami atmosferycznymi, bowiem zawsze biegli w śniegu. W tym roku pogoda zrobiła prezent biegaczom w postaci słonecznej pogody oraz dodatnich temperatur. Pomogło to w pobiciu dotychczasowego rekordu, który wynosił pięćdziesiąt jeden minut pięćdziesiąt trzy sekundy. Nowym rekordzistą jest Andrzej Długosz, który na mecie pojawił się już czasem pięćdziesiąt minut i sześć sekund.
Biegło się szybko od startu do mety, bo warunki były dzisiaj w sumie doskonałe do biegania, także mocno zacząłem, a utrzymałem to do samej mety.
W kategorii seniorek S trzydzieści.
No i cieszę się, że udało się wygrać, jeszcze zrobiłem rekord, także zadowolony jestem.
Trzecie miejsce Karolina Gacek.
Czy był taki moment, że miał pan już w pewnym momencie dość?
Drugie miejsce Ewa Majer.
Nie, nie miałem jakiegoś tam kryzysu wielkiego, kontrolowałem w sumie cały bieg, także no było to bardziej takie, nie, nie, nie zmuszali mnie zbytnio rywale do takich wielkich, wielkiego wysiłku.
I pierwsze miejsce Anna Celińska, która niestety jest kontuzjowana. Nie wiem, czy jej mąż tutaj do nas dotarł. Jest. Odbierze za Anię nagrodę.
Także bieg był w sumie, tak układał się po mojej myśli, można powiedzieć.
Mhm. Czy jakoś specjalnie przygotowywał się pan do dzisiejszego biegu?
Znaczy specjalnie do jednego konkretnego biegu nie, ale no do całego sezonu do biegów górskich się przyszykuję, przygotowywuję.
Trzymamy kciuki za szybki powrót do zdrowia Ani.
Także no, przygotowanie jest w zimie do całego sezonu, a potem są starty w biegach górskich.
Jak wygląda to przygotowanie?
Znaczy jest to bieganie głównie takich dłuższych wybiegań, crossów, robienie siły takiej biegowej w terenie, no i głównie z tego.
Przechodzimy do kategorii
A od dawna pan biega?
No biegam już bodajże siedemnaście lat.
czterdziestolatek, czyli kobiet. Trzecie miejsce.